Z nami Marta Kwiatkowska po meczu ze Szkocją. Marta, weszłaś w drugiej połowie. Jak ocenisz na początek twój występ indywidualnie dzisiaj? Zagrałaś, myślisz, lepiej niż w tych poprzednich dwóch spotkaniach?
Na pewno dałam z siebie wszystko, czy lepiej, no to już myślę, że na razie na gorąco ciężko mi coś powiedzieć. Przeanalizuję i zobaczymy.
W pierwszej połowie jednak byłaś rezerwową, więc pewnie będzie ci łatwiej ocenić z perspektywy ławki. Tak naprawdę w pierwszej połowie spotkanie było nieco bardziej wyrównane niż w drugiej. Jak myślisz, skąd to wynikało?
Myślę, że musiałyśmy też trochę wdrożyć się w mecz i też zobaczyć, jak rywal zagra, i przeanalizowałyśmy, wyciągnęliśmy wnioski i przez co w drugiej połowie też troszkę inaczej wyszłyśmy.
Myślisz, że ta skuteczność też była lepsza, o wiele, o wiele lepsza w drugiej połowie?
Myślę, że tak, też stworzyłyśmy sobie więcej sytuacji, no i dzięki temu strzeliłyśmy więcej bramek.
Według Ciebie to w porównaniu do meczu z Czarnogórą zagrałyście lepiej? Wiadomo, rywal też z innej półki powiedzmy, ale jednak czy wasza gra dzisiaj wyglądała lepiej niż w meczu z Czarnogórkami?
Myślę, że podobnie każda z nas da z siebie wszystko i myślę, że w obu spotkaniach dobrze to wyglądało.
Jakie wnioski na drugą fazę eliminacji?
Myślę, że teraz ciężko mi powiedzieć, ale przeanalizujemy i wyciągniemy na pewno te wnioski, które będą nam najbardziej potrzebne.